Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Adi i witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. W tym vlogu opowiem wam o prawie konstytucyjnym. Także jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zostawili subskrypcję, dali łapkę w górę, nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie na moim kanale. Więc już nie przedłużając, lecimy z vlogiem. Więc jak już mówiłem na samym początku, w dzisiejszym vlogu opowiem wam o prawie konstytucyjnym. Także zapraszam was do oglądania. Prawo konstytucyjne. Prawo konstytucyjne – zespół norm prawnych regulujących ustrój polityczny, społeczny i gospodarczy państwa albo zespół norm zawartych w konstytucji. Także w tym vlogu byłoby na tyle. Trzymajcie się do kolejnego vloga na moim kanale. Naura!